Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i witam Cię w serii, gdzie sobie omawiamy narzędzia, z których korzysta analityk. To jest takie podstawy podstaw. Przeszliśmy sobie w poprzednim odcinku przez Jirę, a teraz bierzemy sobie drugie narzędzie od Atlassiana, czyli Confluence. Zazwyczaj w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach ogłoszeń o pracę dla analityka pojawi się informacja, że trzeba być zaznajomionym z obsługą Confluence'a. I dlaczego tak jest? Dlatego, że wszyscy z tego korzystają. A do czego to narzędzie służy? Jest to swojego rodzaju wiki. To jest narzędzie do zarządzania wiedzą. Zbieramy tam wszystkie informacje, których potrzebujemy. Zbieramy tam nasze analizy, możemy to linkować nawet do naszych jirek, do naszych zadań. Generalnie mamy jedno scentralizowane miejsce, gdzie powinniśmy trzymać całą dokumentację. I mówiąc tutaj, że trzymać całą dokumentację, to trochę upraszczam, ponieważ część takich na przykład modeli będziemy trzymać sobie w repozytorium innego programu jak Enterprise Architect albo Visual Paradigm, ale tutaj generalnie te nasze informacje są zbierane. To służy właśnie po to, żeby lepiej się komunikować z innymi, no bo każdy ma dostęp. Możemy też sterować tym dostępem, możemy sobie wrzucać naprawdę dużo rzeczy i dużo też wtyczek działa z tym Confluence'em. Ja się teraz przełączę na okienko, które już widać i tak wygląda Confluence. Jak widać, jest on bardzo zbliżony do Jiry. Mamy tutaj jakąś stronę główną, przestrzenie, więc każdy tak jakby projekt może mieć swoją przestrzeń. Ja przed chwilą stworzyłem ten projekt. To, do czego Cię zachęcam, no to wejście sobie na stronę Atlassiana, ja linki załączę tutaj w opisie i założenie sobie takiego darmowego konta, w ramach którego możemy sobie taką przestrzeń skonfigurować. I po co to zrobić? Po to, żeby sobie poklikać, pozaznajomić się trochę, może stworzyć sobie jakąś bazę wiedzy, korzystając z Confluence'a. Ale jak widzimy, jest to narzędzie dosyć proste. Tutaj mamy kilka zakładek, ale wszystko się opiera na strukturze drzewka, gdzie mamy jakąś główną stronę i podstrony. I widzimy tutaj po lewej stronie u mnie są skróty, nowa strona i możemy sobie dodać kolejną nową stroną. I tutaj tak jakbyśmy trochę pisali artykuł na bloga. Mamy sobie naszą stronę, mamy sobie nagłówek, e, są jakieś, o, aktualna sytuacja firmy. Mamy nawet jakieś szablony, które możemy wykorzystać. I jak widzimy, jak wczytałem sobie taki szablon, to wygląda on bardzo fajnie. Stworzymy sobie taką testową nazwę strony, widzimy, że najważniejsze informacje są jakieś ikonki, tutaj mamy osiągnięcia, problemy, ryzyka, inne aktualizacje, więc jako takie zestawienie na przykład mocnych i słabych stron naszej organizacji byłoby to super. I jak widzimy sobie mamy tutaj tabelki, możemy tu wrzucać pliki, mamy O K R-y, czyli nagrywałem już o tym jeden odcinek, gdzie sobie wyznaczamy cele, tak jak chcemy to osiągać. Są kolorki. Generalnie to jest bardzo przyjemne narzędzie, żeby zbierać te informacje, żeby nimi zarządzać, żeby każdy miał dostęp. My sobie tutaj mamy na przykład taką kłódeczkę, gdzie sobie możemy ustawić, jak kto może edytować, kto może wyświetlać, ewentualnie jakieś inne <laughs> nasze ustawienia możemy tutaj robić, ale jak widać na darmowej wersji to nie jest możliwe, więc na darmowej możemy się pobawić tylko w tworzeniu, a nie w takich ograniczeniach, tym bardziej, że tam kilka osób może korzystać na raz. I możemy sobie łatwo edytować to i możemy sobie łatwo tutaj dodawać kolejne rzeczy. Ja sobie coś wpisałem, kliknę sobie opublikuj. E, mamy lokalizację, dostęp, jak widzimy, każdy może wyświetlać, każdy może wyświetlać, niektórzy edytować i tylko konkretne osoby i wtedy trzeba wymieniać. Ja sobie opublikuję tą stronę i jak widzisz, tutaj mam nową nazwę testową i pod spodem już kolejną stronę. I tak sobie mogę tworzyć w nieskończoność te strony. One mogą być zlinkowane do siebie. To, co jest też bardzo fajne w Confluencie, to to, że jest tak bardzo popularny, że jest mnóstwo do niego wtyczek. Czyli jak korzystamy sobie z tworzenia diagramów i niekoniecznie nasza firma chce korzystać z dedykowanego narzędzia typu Case, typu Visual Paradigm albo Architect, to tutaj są wtyczki jak Lucidchart albo inne online'owe narzędzia, które pozwalają osadzić taki diagram na naszej stronie i możemy sobie edytować to z poziomu tej strony, co też jest mega, mega wygodne. Stwórzmy sobie jeszcze jakąś jedną stronę, gdzieś tam w głównym, może sobie analizę konkurencji, tym razem wybierzemy sobie szablon. Te szablony można dowolnie tworzyć, e, możemy sobie sami definiować je, więc potem się w łatwy sposób je wczytuje i to też jest fajne, jak mamy pewne standardy pracy w naszej firmie i pewne standardy tworzenia dokumentacji, że one są takie same niezależnie od osoby, która je tworzy. W sensie wykorzystujemy szablon i potem jak robimy analizę, no to łatwo jest się tutaj połapać, co się dzieje. Mamy tutaj, jak widzimy, bardzo fajny szablon z tymi strategiami marketingowymi. Widzimy, że mamy tutaj lata nam nasze menu, które sobie kliknąłem, mamy analizę SWOT, mamy inne rzeczy, które są bardzo przydatne. Też sobie ją opublikuję bez jakichś szczególnych zmian, a muszę dodać tytuł. I cyk, kolejna strona dodana, jak widzimy tutaj po lewej stronie, wcześniej to była jakaś nowa strona tutaj, tutaj możemy zawijać, nie zawijać. To byłoby tyle, bo ja w tym, w tych odcinkach sprzedaję tylko zajawki, pokazuję miejsce, gdzie jest dokumentacja, gdzie można pobrać narzędzie, gdzie można samemu poklikać, jeśli to jest możliwe. I to, do czego Cię zachęcam, to żeby pokorzystać, poklikać, poużywać tego narzędzia, żeby choć wiedzieć, co tam się dzieje, jak to wygląda, co można użyć, no bo tak naprawdę tylko jak już będziemy na co dzień korzystać z tego narzędzia, to odkryjemy mnóstwo funkcji, które posiada to narzędzie, ale żeby zacząć i żeby wiedzieć, no to takie podstawy, które tutaj są, wystarczą i jak się samemu poklika, to się zobaczy, że to jest tak proste jak, jak pisanie zwykłego dokumentu w Wordzie, tylko że jest to dużo wygodniejsze. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że te narzędzia będą po kolei odsłaniane dla Ciebie, jeśli nie poruszasz się jeszcze jako analityk, a jak poruszasz się jako analityk i może się trafi jakieś narzędzie, z którego nie korzystasz, to też Ci się to przyda. Zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, do subskrybowania kanału i słyszymy się w kolejnym odcinku. Będziemy omawiać sobie BABOK. Do zobaczenia.